Przed chwilą była Wiki koło domów i mówiłem, że dużo śmieci tu wychodzi, ale pomiędzy tymi śmieciami ja coś czuję, że dzisiaj chyba będę wracał do domu z trzema, być może, być może nie. Witajcie w kolejnym odcinku. Ja już wszystko mam załadowane, wykrywacz i tak dalej. Powrót na Złote Pole. Mam nadzieję, że coś tam wyjdzie. No nie nastawiam się za bardzo. Nie wiem, czy farmer coś tam zrobił z tym polem w końcu, czy nie. Okaże się, jak dojadę na miejsce. Mniej więcej wiecie, jak miejscówka wyglądała, bo film się dobrze obejrzał, dużo z Was pewnie widziało. Nie będę za wiele pokazywał, tylko postaram się pokopać. Może coś ciekawego się wykopie. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze ciekawego leży, także nie przedłużam i cóż, widzimy się na miejscu. Klątwa tego miejsca, GoPro wam tego nie odda, ale leje jak z srebra, ja się przebieram szybko w jakieś wodoszczelne, wodoodporne ciuchy. Jak najbardziej. Będzie lało dzisiaj cały dzień. Zastanawiam się, czy brać gumowce, czy nie. Na pewno biorę Deusa ze sobą. Na pewno biorę torbę i pinpointer. Może moneciarkę, jak coś fajnego wpadnie. Szpadelek. Taki zestaw. A resztę to już zakładam i zobaczymy, co się będzie działo. Godzina 9, 100 kalorii spalone, 935 kroków na liczniku. Zobaczymy, co tu będzie. Ile nachodzimy się dzisiaj. Na koniec wam pokażę, ile kalorii oczywiście spalonych, ile minut aktywnych. Jeszcze może nim zacznę tak na szybko, bo nie każdy widział może poprzedni odcinek. Tutaj mamy kościół z XII wieku, widzicie go na wprost. W sumie wieżyczka, która się po nim została. Udało mi się znaleźć na tym polu złoty pierścionek, także no warto spróbować jeszcze. Jak ktoś jeszcze oczywiście nie widział materiału, to tam zapraszam Was do obejrzenia, zasubowania kanału, żebyście byli na bieżąco. Ja cóż, w tą deszczową pogodę lecę szukać. Pierwszy sygnał na dziś jest Kuba Guzik. Także będą jeszcze jakieś sygnały tutaj ciekawe. Nie będzie źle. Ale miałem przeczucie, że coś tu będzie. Lubię sobie jakieś ołowiki. Tak najpierw wam opowiem. Lubię sobie jakieś ołowie, tam już taki każdy sygnał jak worek i co? I mamy ćwiarteczkę. Ćwiarteczkę czego? Najpewniej Henry'ego. Co ja mówię ćwiarteczkę, półeczkę. A tak ucięty. Widać mu facjetę. Proszę bardzo. Pięknie jest srebro. Tak, podwójny long cross. Najprawdopodobniej Henry III. Czyli jakiś rocznik 1000. Tak, widać Henry chyba.
40 gdzieś tak, ale się cieszę znowu. No powiem wam, takie miejsce warto się tu kręcić. Ja tu jeszcze długo zostanę. Trochę mi zapadało, nie widać mnie, ale było warto po prostu. Jest srebro, ale się cieszę. Pięknie. Piękne detale, no piękne detale wam powiem. Pierwsze sreberko. No na oko coś można znaleźć. Kawałek porcelanki, ale chyba nie starej. Kawałek czegoś. Ładnie wyostrzy. A wracając do hamerka. Wiecie, dlaczego były półweczki i ćwiartki? Bo w Anglii kiedyś to był najmniejszy nominał w średniowieczu. I po prostu jak no coś miało za dużą wartość, cięto te monety na pół, na cztery części, na ćwiartki. I dlatego często znajduje się takie ładnie ucięte półweczki. Ktoś kiedyś uważał, że cała moneta to za dużo za pewną rzecz lub pewną pracę i zapłacił taką półweczką. A mi się udało znaleźć. Także mega. No i pewnie Henry III, jak mówię. Jeszcze postaram się sprawdzić to. Ale chyba tak. Także mówię, 1200 coś tam lata. Także mamy praktycznie monetkę 800 lat. Piękne srebro. Ja się tu długo już nie rozwodzę nad tym, ale spróbujemy znaleźć kolejne. No bo miejscówka jest, wiecie. Zacna. Ten kościołek znowu dymi. Także co tu więcej chcieć? Jak takie sreberka wpadają, to można latać. Już mam już w tej grudzie namierzone. Ładny sygnał. Ale muszę go wydobyć. Nie wiem, jak to będzie jedną ręką. Ale się postaramy. Wylecisz, kolego, czy ci będę musiał? Gdzieś wyleciał. Ale nie mogę go teraz namierzyć. Dobra, włączę się i jak go zlokalizuję. Okej, ukryło się pod grudą. Kawałowie. Ciekawe od czego? No nie wiem. Ale Charlie ma znowu pozdrowionkę. Tutaj może widzicie miniaturkę kanału Charlie'ego. Wyryta i chyba pierwsza krągłość. Tutaj zaraz koło domów. Dużo śmieci tu jest, ale zdarza się tutaj też trafić coś fajnego. Co ja chciałem powiedzieć, trochę popadało. Ziemia się lepsza zrobiła. Także będą mi takie trochę głębsze sygnały. Ale ładna patynka. Co my tu mamy? Kogo my tu mamy? Proszę Państwa. Nie wiem, Brytanię widzę, a rok Brytanii 1860, czyli Wiktoria.
Chyba fan mojego ostatniego wypadu, tak. To była Wiktoria. A tutaj, no baba na wózku się ostała, tylko w ładnym stanie, bo Wiki to gdzieś tam już zjadło. No ale dobrze, fajna monetka, takie głębokie sygnały jeszcze tu siedzą też. Przed chwilą była Wiki koło domów i mówiłem, że dużo śmieci tu wychodzi, ale pomiędzy tymi śmieciami ja coś czuję, że dzisiaj chyba będę wracał do domu z trzema, być może, być może nie. No nie wiem. Trzeba przetrzeć. Tak jest, ale piękniutki. Kogo my tu mamy? Jakiegoś Edzia chyba. Nie wiem. Wyciągam statyw i wodę i zaraz przeczyścimy i zobaczymy. Ale się cieszę. Mega. Ale tu jest z tego srebra, tylko trzeba chodzić powolutku. Wow. Ta piękna patynka. Tamten był jaśniutki. Tutaj mamy ciemniutko. No, zobaczymy. Jakiś edek. Pięknie. Dobra, moi drodzy, statyw rozłożony. Gdzie mam wodę? To jest pytanie. Gdzieś ją miałem wcześniej. No i tu chyba nie ma żadnej. Czy ja ją wyrzuciłem? No nie wiem, ale dobrze, że mam wodę w butelce. Ja ją chyba zostawiłem w aucie, wiecie? Coś tu mi się klaruje. No nie jestem w stanie powiedzieć co jeszcze, ale najpewniej Edzio. Ale piękniutki. Drugie srebro. <laughs> Szok. Lecimy po trzecie. Nie będę przedłużał. Jeszcze pokażę wam to z innego widoku, żebyście lepiej widzieli, bo tutaj to nie będzie za dużo widać. Ale się cieszę. Co to jest tas? London, ok, czyli mennica London. Naprawdę podobnie Edward, tak, widzę już. Super. Zobaczcie to z przybliżenia. Piękne Edzio. Zresztą patrzymy jeszcze na podsumowaniu. Nie wiem jeszcze, który Edward, ale jest mały, czyli może być to jakiś halfpenny. Czyli to już troszkę starsze lata. 1300 być może. Pięknie. Powiem wam, normalnie marzenia się spełniają czasami. Szału nie było. Wiem, dlaczego ten hammer miał taki dziwny sygnał. To było obok, coverowało go. No wiecie, to małe sreberko, a to da silniejszy sygnał. Tu jest jeszcze drugi, zaraz go wykopię i zobaczymy, co tam jeszcze było. Chciałoby się powiedzieć razy 3, ale ja już to widziałem. Co to jest? Guziczek sobie był. A może ładny nawet. To.
Coś tu może miał w środeczku. Nie wiem, gdzie tą wodę podziałem. Najpewniej jest w samochodzie. No dobra, zobaczymy na podsumowaniu, co tu się kryje ciekawego. Albo i nic. Już sobie sam nie wierzę. <laughs> Ja. Nie, nie, niemożliwe, niemożliwe. Czy to jest kolejna półeczka? I kolejny Henry, tak, Henry kolejny. Ale tu się obłowię dzisiaj. Ja nie wiem, czemu ostatnio tak, tylko był ten pierścionek, co ja tam miałem. Miałem parę fantów. Ale no mówię, popadało i ja już teraz wiem, gdzie tu chodzi na tym polu. Ale piękny. Kurde, dzisiaj będę kosił hamerki jak zwykłe monety. Ale pole jest grubo. Znowu mokro. Zresztą widzicie, pada, ale mi to nie przeszkadza, nie? Na takim polu to numer 3. Hard trick jest, jak to się mówi. Także cieszy mnie to. Jak wam się podoba, to oczywiście wiecie, łapka w górę, subskrypcja, gdzieś to tam wiecie, gdzie zrobić i lecimy. Ja nie wiem, co to pole jeszcze przed sobą skrywa, ale jest mega. W zasadzie nie powinienem nagrywać czyjś dom, ale te drzewa, co tutaj są, to kozak. Widzicie tutaj te dwa na przykład? Albo te dwa. <laughs> Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej. Pada dalej niemiłosiernie. Ale cóż, walczymy. No jest o co. Jakiś kolejny sygnał, niestety raczej srebro to nie będzie. Widzicie tu? No już tak wygląda cieniutko ładnie. Ale to może być zawsze coś fajnego też. A, to był posrebrzany guzik. To, co z niego chyba zostało, tak mi się wydaje, tak, bo widać uszko. Za wysoki sygnał był. A trzeba kopać, nigdy nie wiadomo. Taki guziczek cieniutki. Kamerek wręcz. Ale leje znowu. To miejsce to w ogóle jakaś klątwa. Naprawdę, zobaczcie tą w oddali, jak to wygląda. Klątwa na deszcz. Ale na fanty. Bardzo dobre miejsce. Długo się nie włączałem, ale pierdolki wychodzą cały czas. Guzik, parę wyszło ich też w międzyczasie, trochę ołowiu. Nie będę tego nagrywał. Szkoda dnia. Ale no, szukamy dalej. Coś jeszcze, zawsze jest szansa. Nie wiem, ile godzin jestem nawet, ale chyba z 3. Także dopiero zaczynamy. Ładne łóżko. Strasznie głęboko jeszcze tam ziemia trochę się opadła. Myślałem, że moneta, no dość ładny sygnał, ale niestety tylko jakaś stara podkładka. Kawałek jakiegoś zapięcia. To pogoda mnie wykończy. Już myślałem, że się przejaśni. Nie, znowu zaczęło padać. Taki fancik.
O, trzy hamerki. Ja jestem zadowolony. Sorry. O, zrobimy lepszą jakość. Jestem zadowolony, ale no, trzeba jeszcze tutaj się pokręcić. No to miejsce ma historię. Naprawdę. Drugi raz tu jestem i się potwierdza, także wiecie, jak już się znajdzie takie miejsce, to trzeba szukać. Aha, ja teraz w ciężkim armorze, bo lało tak mocno, że lekkie ciuchy to już przemoczone w plecaku. I tak chodzę na zmianę. No ale może za chwilę się wypada, przynajmniej tak prognozy pogody mówią. To może coś jeszcze ciekawego się wychodzi, zobaczymy. No i złote pole odpuszczam, a tutaj jeszcze jest takie małe poletko. Odpuszczam, może na razie odpuszczam, bo na tym jeszcze nie byłem, ale zobaczymy, czy coś tu wychodzi ciekawego. No takie małe poletko koło drogi. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jest być może moneta. Wrócimy na to drugie pole. A nie, czy to jest guzik złocony, czy co to jest? To jest klocek taki. Co to jest, moi drodzy? Nie wiem, przyjrzymy się temu na podsumowaniu. Co to może być? Przyjrzymy się na podsumowaniu, zobaczymy co to. Zdążyłem trochę się przebrać, porzucać się te rzeczy. Ostatni sygnał, jaki widzieliście, to być może jest rzymska sestercja, ale nie jestem jeszcze pewny. Mam jeszcze jedną w sumie, także być może mam dwie. Tylko to stan agonalny, ale mogą być to wczesne Rzymki takie. I dlatego taki stan. Przebrałem się lepiej trochę. Nadal pada, moja fryzura straszna. Ale co? Trzy sreberka są trzy hamerki. Myślałem, że wpadnie więcej. Byłby mój rekord, no ale nie udało się. Aczkolwiek dzień jest bardzo, bardzo owocny, że tak powiem. Zapraszam Was na podsumowanie jeszcze, ale to już chyba w domu jak się ogarnę, bo wszystko jest w błocie. Ja jestem totalnie mokry. Ja mam koszulki na przebranie, więc chyba wracam w takiej. Albo z gołą klatą, nie wiem, jeszcze pomyślę. Także widzimy się na podsumowaniu. Podsumowanie, moi drodzy, tego deszczowego wypadu. Najpierw śmieci. Standardowo. Ołów, jakieś aluminium i inne pierdołki. O, nawet kawałek koksu kopnąłem jakiegoś. No, sami widzicie, śmieci. Tutaj guziki. Sztuk 6 udało się wykopać. Oszusty, dlatego zawsze je pokazuję. To jakieś zapiątko stare. Od czegoś było. Wiktoria. Niech ładnie mi to ją. Było 1860. Bonusik. Na sam koniec, które mi wpadły dwie monety. Na początku w sumie było tak mokre, że już niezbyt mi się chciało patrzeć, co to jest. No ale tutaj mamy dwie rzymskie sestercje. Dość ładne. Znaczy się dość ładne. Na tej coś jeszcze widać. A druga to już totalny zajazd. No i fanty wypadu to trzy hamerki. Dwa razy tutaj mamy Henry'ego trzeciego. Już wam je ładnie poobracam.
Monetkę. No praktycznie 800 lat. Były bite pomiędzy rokiem 1242 a 79, także 1279. No także już trochę lat tam mają, nie? Mi zrobiło mega dzień. Jeden w jasnej patynce, drugi w takiej ciemniejszej. Jakieś detale widoczne na jednym i na drugim. Także sami spójrzcie, no cudo. Dwie półóweczki. No i tutaj mamy najprawdopodobniej, no raczej na pewno, po rozmiarze half penny, ale jakiego władcy to nie wiem. Przyjrzyjcie się tutaj, możecie zobaczyć tutaj po prawej napis. O, tak jak obrócę. Londyn, wybita w Londynie. No jakiego władcy? Nie wiem. Którego Edwarda? Na pewno Edward, ale który? Może to być pomiędzy Edwardem I a trzecim. Nie wiem. No ale tak to by się prezentowało. No. Mega radocha, idealny powrót na to pole. Trzy hamerki, dwie sestercje, jakaś tam wiki i trochę pierdółek, także lepiej nie mogłem sobie tego wymarzyć. Po prostu idealny wypad. Ostatni rzut już na te hamerki i kończę już chyba ten odcinek, nie będę go wydłużał. Mam nadzieję, że Wam się dobrze oglądało, także widzimy się w kolejnym.